Czy wystarczy chodzić nam przez święto w niedzielę, aby osiągnąć zbawienie? Dzisiejsza Ewangelia wskazuje nam, że chyba to nie wystarczy, bo ci, którzy w tej przypowieści Jezusa nie są jakby wpuszczeni do nieba, no mówią do Jezusa, przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą. Eucharystia jest. Właśnie tym miejscem, w którym jadamy i pijemy z Jezusem Chrystusem, a jednocześnie On mówi: Nie wiem skąd przychodzicie, odstąpcie ode mnie ci, którzy nie... dopuszczacie się niesprawiedliwości. Można być najedzonym, można być pełnym sił, a jednocześnie nie skorzystać z tego pokarmu. Można najedzonym leżeć. Chociaż mamy siły do tego, żeby pracować. I Eucharystia daje nam siłę do tego, żeby kochać, żeby być ludźmi sprawiedliwymi, miłosiernymi, ale nie wystarczy jedynie uczestnictwo w Eucharystii. To, co najpiękniejsze w Eucharystii, to to, co kończy się po błogosławieństwie, a właściwie to, co się zaczyna po błogosławieństwie, to ten czas, w którym my, Sami mamy się stawać eucharystyczni, ofiarujący siebie, ofiarujący swój czas, ofiarujący swoje życie drugiemu człowiekowi, i tego nie może zabraknąć, bo sama Eucharystia jeszcze nie jest gwarantem zbawienia. Niech te słowa nas nie zniechęcą, ale tym bardziej będą dla nas takim impulsem, żeby. Pokarm eucharystyczny, sam Jezus Chrystus, który do nas przychodzi, był siłą w tych codziennych zadaniach, jakie daje nam Pan.